On tu miał tak teraz czerwony. Te są dość, to zawsze głupa, że one są.
Ale tyś go przywiozła wtedy w, w torbie, nie? Z, z Hiszpanii.
No ja, Jezus, a potem naraz, kurde, a on tak, już w koszyku, ja miała taki koszyczek, a to była taka malutka klotka. Była to klotka,
Ja, ja, tako, tako
mało.
prostokątno, no.
Was?
<laughs> Pro, prostokątno. Ty, ty teraz nie wiesz, co to jest prostokątno.
Jo.
No ta jak skrzynia z, z, z butów, nie?
No.
No.
I on, a naród ten szofer, z nami jedzie jakiś pasażer.
Na czorno.
Jej.
<clears throat>
A jo, ten, ten ma stanąć. A jo chce stanąć i on przestał gadać. <laughs> Bo może widział, że aha, to miałam jeszcze glik.
No. <laughs>